Drogi do Boga. A Biblia opisuje człowieka jako niewolnika grzechu. To czytamy w liście do Rzymian, tam jest najwięcej tych opisów. I tylko osoba, która zdaje sobie z tego sprawę, że jest grzesznikiem, że jest winna wobec Boga, że nie spełnia Bożych norm, Bożych wymagań, Bożego prawa, może go szukać, bo jeżeli ktoś tego nie wie, to po co mu Bóg? Teoria ewolucji nie zna czegoś takiego jak grzech. A jak niezrealizowanie Bożej woli. No bo tam nie ma, nie ma dobra ani zła, nie ma Boga, nie ma Stwórcy, to są wszystko naturalne, przypadkowe procesy. Tam nie ma grzechu. Chociażby z tego względu nie można a, syntetyzować Biblii i teorii ewolucji, bo ona odrzuca coś takiego. Eliminując biblijne znaczenie grzechu, tracimy z oczu główne przesłanie Biblii, poznanie Boga i Jego zbawienia, bo ewolucja wyrzuca nam grzech. Jeżeli wszystko było naturalne, to taka teistyczna ewolucja staje się takim właściwie elementem, gdzie jest główna teoria, stabilna, spójna i ktoś do tego nakleja łatkę plus Bóg. Jeżeli tą łatkę ściągniemy, dalej mamy stabilną, wspólną teorię, więc niektórzy myślą, po co mi tutaj takie zniekształcenie? No to sobie zamaluję albo wyrzucę. Ten Bóg jest tam tylko doklejony. Po to, żeby <laughs> spróbować jakoś zaadoptować tę teorię, która jest popularna. Kościoły po prostu w pewnym momencie poszły na kompromis, bo widziały, że jest to popularna teoria, żeby nie tracić wiernych, żeby próbować jakoś wytłumaczyć swoje istnienie. Teolodzy doszli do wniosku, no spróbujmy coś z tym zrobić. I wciągnęli tą teorię. Natomiast to pasuje do siebie jak ogień i woda. To po prostu do siebie nie pasuje i nie można tego połączyć w żaden sposób. Albo teoria ewolucji, która jest zupełnie ateistyczna, albo Boży opis stworzenia. Jeżeli wrzucimy, jeżeli zrobimy miks, to tracimy to, na czym to wszystko się opiera, czyli przesłanie Biblii, które mówi o tym, że powinniśmy poznawać Boga, że jesteśmy winni wobec Niego i że On proponuje nam zbawienie. E, teoria ewolucji nam to kasuje.